Ja nie wiem.
Dobra, no to... I nie podchodź do mnie.
Nie patrz.
O nie, so, sorry, sorry, sorry.
No nie.
Życie ci przeleciało.
Within a heartbeat, you change reality. In the blink of an eye, we touch infinity. One heart, one soul, we defy all theory. When I'm with you, zero gravity.
Siema, jestem Hudy, ze mną jest Fucha, przedstaw się.
Fu. Fucha miło mi.
To jest nasz nowy kanał, mamy zamiar zrobić serię, której jeszcze na polskim YouTubie myślimy, że nie było. A jaka to będzie seria, dowiecie się w pierwszym odcinku, który pojawi się, myślę, już niedługo.
Ty, bo ja już biegać nie mogę.
Czemu?
No głodu nie mam.
A, to pardon, już naprawiamy. O. O proszę.
Your eyes closed when I fall asleep, all mine no matter. Every word is obsolete, cause it can't be better than this. Within a heartbeat, you change reality. When I'm with you, zero gravity.
W porywach do dwóch.
No.
O ja, ale bym cię hitnął. Bo akurat leciałeś, a ja biłem łapką. Ha!
No to gryzy.
The way they talk about us, it anti-matters.
No ty stary.
No to zacz, no to zacznij.
Siema, jestem Fucha, a to jest Hudy. Cześć.
Cienko było.